Coś cię boli? Niepokoi? A może jesteś z czegoś zadowolony? Witamy w programie Buten Siekły poza normą. Programie tworzonym przez widzów dla widzów. Co tydzień odwiedzamy z kamerą inną miejscowość. Jest tylko jedna zasada. Wyrażając swoje zdanie, nie narusza się dóbr osobistych drugiego człowieka. W tym odcinku zapytaliśmy mieszkańców Chojnic, jak żyje im się w swoim mieście.
To jedno ja tyle wiem.
No są liche, no co zrobić?
A czemu takie liche?
Pogoda! Żeby pania e, Bozia dała lepszą pogodę z maj, czerwiec, to by było lepiej. Przeszłego roku jak było ładnie, to było inaczej wy, wyszło. No a tego roku no trudno, no.
Ziemia licha?
Ziemia jest, no piasek. Trudno, takie życie.
Ziemniaki, panie, złoty dwadzieścia, nie, a kiedyś co to, siedemdziesiąt groszy, sześćdziesiąt, nie? A dzisiaj no sto procent, nie? Tłumaczą niby powodziami, a wierzysz to?
Może rolnicy tutaj mają problemy jakieś?
Wszystko może być, wszystko może być. No to i gorączka, i teraz te trochę popadanie, nie, te deszcze, to jest naprawdę, nie?
No i chyba i te przymrozki były też, nie, te kwiatki tam po, <laughs> po prostu nie, nie, nie zostały zapylone, ale mi się, no, wydaje mi się, że głównie tak, no i różne choroby grzybowe jak zaraza i takie inne rzeczy. Tak mi się wydaje, że, że, że to jednak miało wpływ.
Nie ma nic, ja mam y, też taki mały ogród, nie? To w tym roku nie ma żadnych jabłek, nic nie ma, nic nie ma, będzie bieda.
Jak pan sądzi, dlaczego?
No taki, taka aura, taka aura.
Ale ciepło było.
No ale były te przymrozki, potem te deszcze i zimno było, nie? I także nie ma, tak jak w zeszłym roku było masę jabłek, wszystkiego, tak w tym roku nie ma. Jak co jest, to jeszcze robaczywe, nie?
Te wszystkie rzeczy, które się teraz dzieją na świecie, kataklizmy, są karą Bożą za, za to, że ludzie nie chcą się nawrócić, nie chcą pokutować ze swoich grzechów i, i odwrócili się od Boga. Stąd biorą się te wszystkie klęski, powodzie, choroby.
Ale w tym roku grzyby podobno obrodziły.
No grzyby tak, no. <laughs> Tylko kto pójdzie po nie.
Jakich grzybów jest najwięcej w tym roku?
No trujących. Oprócz, oprócz jednego borowika wszystkie były trujące, muchomory, różne inne. Ale ludzi w lesie full.
Było bardzo dużo prawdziwych borowików. W tej chwili się skończyły i teraz są podgrzybki, miodaki, e, gąski zielone, prawda? Także jest trochę grzybków.
Koźlaki i brzozaki głównie. Dwa prawdziwki jeszcze się udało znaleźć, ale tak to same koźlaki.
Codziennie chodzimy prawie z mężem i grzybobra-, grzybo, grzybów w tym roku jest brud. I ogórków w tym roku było <laughs> bardzo dużo. Ogórków i grzybów. To było naprawdę dużo.
A jakie grzyby wyszły?
To znaczy tam, gdzie my chodzimy, to raczej pod grzybki. No może gdzieś jeszcze jakieś inne są, no ale my akurat te zbieramy, które znamy, które są no, bezpieczne, że po zjedzeniu nikt, nikt nie zachoruje.
Ja wiem, co ja się znam na grzybach. Ja się na grzybach znam, także.
Wie pan, jak wygląda muchomor?
Ja wiem, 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 nie ma obawy.
I co dalej z tymi grzybami będzie?
A potem to, to każda gospodyni ma swoje, wie pan, tajemnice. I, i, i się suszy, i się tam marynaty przygotuje z różnymi przyprawami i, i po prostu można do pizzy dodać, obgotować i z jajeczkami, i sosik ze śmietanką. Także wie pan, każda gospodyni ma swoje tajemnice.
Co pani przygotow- przygotowała? Jakie marynaty?
Jakie marynaty? No ogórki kiszone, grzyby w tej chwili, proszę pana, się suszy, robi się maryna-, marynowane grzybki. Poza tym y, dżemy, powidła śliwkowe. Jak co w tym czasie mamy, to się wszystko przetwarza.
Przede wszystkim opał trzeba kupić, to jest najważniejsze. A reszta już jakoś pójdzie.
Opo w tym roku drogi?
Bardzo drogi.
Ja jestem bezrobotny już kupę czasu, chociaż mam maturę, technikum kolejowe skończone. Wózek ze złomem pcham, z tego żyję. Na kolei nie ma roboty, wszystko pada. Ja zaczynałem Chorzew Siemkowice po szkole, później po wojsku Jaksice, potem Bydgoszcz Wschód w Chojnicach. No trudno.
Szukał pan dalej pracy na kolei?
Tak, ale jak to mówi Ferdek Kiepski, <laughs> jak to mówi Ferdek Kiepski, dla ludzi z moim wykształceniem nie ma pracy.
Jak długo pan nie ma pracy?
Dwa lata. Takie dorywcze prace, nie?
Ale co, nie ma pracy w pana zawodzie?
No znaczy się nie ma akurat, bo w metalu to wszystko pada, w drzewo rusza, nie? No jest, jest dobrze w Chojnicach, no ale za dużo tych zakładów pada, nie?
A wyjazd jakikolwiek?
Za granicę? No już nie to zdrowie, nie? I nie te lata.
Ja jak chcę iść do lekarza, to trzy cztery miesiące trzeba czekać na specjalistę. No, do swojego lekarza domowego, no to oczywiście się zarejestruję i idę na dany dzień. Ale do specjalisty to jest strasznie.
Długo się czeka na przykład na jakieś tam zabiegi.
To znaczy?
To znaczy się tak na przykład jak ja na kręgosłup, to trzy miesiące muszę czekać, żeby dostać się na masaże.
A prywatnie nie może pani iść?
O, to, to, to trzeba mieć geld.
A ja tu na Kuroniówce jeszcze mam chodzić prywatnie? O nie. Po co my w sumie wtedy płacimy te składki? To już jest nie fair.
No ja jestem bardzo zadowolona z służby zdrowia, bo na początku lekarze mi dawali tylko trzy miesiące życia, ale żyję już rok.
Bo ja dość jestem taki mało odporny. Da grypę ostatnio, mówię, przychodziłem.
Kaszel, katar. No ale trochę leków. Do pracy trzeba chodzić, niestety. Taka jest prawda.
A domowych sposobów nie było?
Były domowe. Cebula z cukrem, trochę okłady.
A wie pani, że na kaszel, na kaszel majeranek?
No tego właśnie nie lubię, no to.
No ja też nie lubię, ale sobie troszeczkę cukru dodam albo miodu, troszeczkę i wypiję.
O no.
I mi bardzo majeranek pomaga na kaszel.
Nie, tego nie. No niestety, każdy ma swoje sposoby, nie?
<laughs> Każdy ma swoje, no.
No.
A jakie, jakie sposoby ma pani?
Cebulę też. Tylko że ja biorę cebulę, warstwę cebuli, miód, warstwę czosnku, miód i warstwę cebuli i postawię w ciepłym i jak to się zrobi taki soczek, to to pić.
No czosnek też, tak. To się pije.
To się to pije. I, i bardzo dobre.
Tylko że nie wszyscy czosnek mogą, nie? Taka jest prawda.
No tak, bo czosnek śmierdzi, no ale, ale, ale dla zdrowia czego się nie robi, nie? To jest jeden. Potem y, spirytus jest dobry, ale nie do tego, pić też dobry, ale do nasmarowania. Wie pan, jak się tu natrzeć dobrze, to tak rozgrzewa też dobrze nogi, a teraz jak mnie reumatyzm łamie te pogody, to nie ma nic lepszego, tylko się nasmarować i już. Te wszystkie maści, to tego, to, to wie pani, to człowiek się uciapie, a spirytusem nie.
A ja wolę wypić, jak posmarować. No, to lepiej działa.
Ja nie, ja wypić nie mogę.
Nie, żartuję.
Nie, wypić nie mogę, bo mi nie wolno pić. Zakaz lekarski.
No szczepię się tam przeciw grypie, nie?
Szczepi się pani?
No szczepię się.
Co pani sądzi na temat tej szczepionki?
No nie wiem, no myślę, że no zawsze nie można jej brać może, nie? No ale tam jakiś rok biorę.
Jakie wyniki?
No myślę, że lepiej, nie przechodzę takiej ciężkiej tej grypy, nie? Zawsze nie mam, no po prostu nie mam takiej temperatury wysokiej, od razu. Tak lżejsza jest ta grypa, jeżeli ona przyjdzie.
Czy pan wie, na jaki wirus pan akurat w tym roku pana capnie? Przecież nie wie się tego, nie? A oni szczepią nie wiadomo na jaki wirus. Sami nie wiedzą. Tylko szczepić i pieniądze płacić. A to jest bez sensu. Ja się nie szczepię, bo mówię, czy ja wiem, jaki wirus mnie w tym roku, jaki ebola, czy jaki inny diabeł mnie może zaatakuje.
Jestem o tym przekonany, że w, że w Jezusie jest nasze zbawienie i nasze uzdrowienie i że Jego ranach jest, że w Jego ranach jest nasze zbawienie i uzdrowienie i chrześcijanie mają moc i autorytet modlić się o uzdrowienia w imieniu Jezusa.
Mnie nie przeszkadza, że je, czy deszcz, czy zawsze jakieś zajęcie można sobie znaleźć, rozplanować. No, nie musi być wiecznie na nie.
Każda pogoda ma jakieś swoje plusy i minusy.
Wczoraj było bardzo ładnie. Piękna pogoda wczoraj była. Ale dzisiaj to już jest, no zimno nie jest co prawda dzisiaj, nie? Ale wczoraj było pięknie.
Jak panowie na pewno tutaj kręcą i widzą, to mamy prześliczny ryneczek, fontanna, dla, szczególnie dla panów pewnie interesująca, więc nie możemy narzekać.
Bo miałem raz kiedyś też gołębie, nie? Od mieszkam teraz w bloku, nie w bloku to nie wolno, nie? A jak mieszkałem w budowniczy na podwórku, miałem takie gołębniki, miałem hodowlę, po sobie gołębie, nie można mówić.
A to są hodowlane gołębie, które tutaj są?
Nie, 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 to są takie półdzikie, nie? Takie, no tu się w tych dziurach siedzą tutaj, nie, ludzie karmią. Z początku było ich trzy, później cztery, później tak stopniowo coraz mniej, coraz mniej. A rano, jak, jak się przychodzi, jak się da żreć, to trzeba uważać, by na, na głowę nie siadali, bo są głodne, nie?
No brudno jest, brudno jest po nich, nie? Trochę brudno jest. No tu pewnie obrońcy zwierząt by się od razu oburzyli, nie? Że bałagan, że bałagan można wysprzątać, ale od razu jak się coś mówi przeciwko zwierzętom, to się mówi, a widocznie ktoś nie lubi zwierząt, to nie jest dobrym człowiekiem. Często tak się mówi, prawda?
Ale pani lubi porządek.
Ja lubię bardzo, bardzo lubię.
Jak byłam młodsza, młoda, w, mojej, w wieku mojej córki, jak przyjeżdżałam, to to miasto było bardzo szare, a teraz jest piękne.
No w tej chwili to jest tylko tyle, że impreza, tak to są puchy na starówce. Nie ma ludzi, nie ma, nic się nie dzieje, nie?
Jak pan sądzi, co oni robią?
A ja nie